Później po tym zdjęciu grupowym każdy, kto sobie zechce zrobić indywidualne zdjęcie, po kolei może sobie te zdjęcie wykonać. Fotograf jest do Państwa dyspozycji. Podczas uroczystości był tutaj nagrywany film, są zrobione zdjęcia i wszystko to Państwo otrzymacie w prezencie na adres domowy. Tylko proszę o cierpliwość, do 3 tygodni myślę, że te płyty do Państwa z nagraniem dotrą.
W zdrowiu i w szczęściu. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego. Niech będzie 50. Mamy i stulatków przecież. Zdarza się. To czy odśpiewamy 100 lat? Wprawdzie nie wiem, czy my. Czy Państwo chcecie odśpiewać 100 lat?
Można.
No to może spróbuję zaintonować. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.